Weźmy służbowy jakiś.
Tym prowadzisz. Nie, bo tym się nie da jeździć, tym się nie da jeździć.
O kurwa, przy tym się rozpierdolę.
<laughs>
Jak będziesz czytał z telefonu, to się wiedzie.
Ej, a ty mi nie, ej, a ty nie przypadkiem powiedziałeś, że mam dziecko do worka wsadzić?
Ja pierdolę!
Co mówi?
K czterdzieści dwa, mogę pomoc, bo mi
Nazywam się numer odznaki, kurwa!
No.
tutaj koło tego rynku Vinewood grożą
Kurwa!
I musisz
bronią.
Ma pan prawo, ma pan,
zakręcać na każdym
Grożą.
ma pan prawo, kurwa, <laughs> do,
zakręcie.
No.
ma pan prawo zachować
Proszę wezwać
Dobra.
milczenie.
policję, jak ktoś tam macha klamką.
Ma pan prawo do jednego telefonu, który trwa dwie minuty dzień, przy obecności funkcjonariusza.
Nie, chciałem tylko powiedzieć, bo jak usłyszeli to, no to od razu odjechali, po prostu się ludzie boją od razu, nie? Tylko dlatego.
Yy, ma pan prawo do adwokata. Nie wiem, czy coś kurwa ominąłem, kurwa.
Ła. <laughs> Chyba nie.
Kurwa, i ma, i mam...
Dobra. A co się stanie, jak nie przedstawię mu praw?
E, można mu obniżyć, e, raczej nie obniżyć, zwalniasz go z połowy zarzutu.
Mhm.
O kurwa, mać!
Dobra.
Ej, takie zdawanie to ja nie chcę, kurwa!
Gdzie jest? <laughs> Gdzie możesz złożyć skargę na jakiegoś funkcjonariusza? Policji, M T, do i L S B C.
No, do nas albo do A J. Raczej jeśli chodzi o policję, to do A J.
O, a jeżeli chodzi o L S B C?
Do nas.
I gdzieś jeszcze.
No i do zarządu. L S B C.
Kogo? No, dobra. I co się robi z taką skargą?
Kurwa, się ją wyjaśnia.
Ta, wyjaśnia się, do kibla się spuszcza. To jest to chyba.
No, albo wype- wypełniasz y, wzór na naszej stronie i próbujesz jakby robić dochodzenie, nie?
No. A co się stanie, jak dochodzenie, nie wiem, zemszy nagle? Że tak powiem.
Zemsze to znaczy?
That's what she said, that's what she said.
No, że się <laughs> wstrzymało przez jakiś okres. Że nie ma końca.
No to wtedy to ktoś mi pomaga, nie?
Biuro szeryfa tutaj.
Boję.
Na przykład pan Staszek coś.
Mogę prosić jednostkę na Mission Row, mam jednego zatrzymanego.
Pewnie.
Bo, bo ogólnie...
Yy, zawieź mnie Sentino na...
Przyjął, przechodzę na K dziewięć.
na zawieź mnie Sentino na Mission.
Bo ogólnie no każde, każdą skargę trzeba w jakikolwiek zamknąć sposób, nie?
E, K czterdzieści dwa, mogę podjechać?
Mhm.
Więc trzeba napisać, wezwać klienta, zamknąć.
K czterdzieści sześć oraz K trzydzieści dziewięć również się udamy.
Yy, Jeżeli, jeżeli nie, nie jestem pewny ja jako młodsza ranga, to zawsze proszę kogoś innego o pomoc, kto jest
Przyjął.
Okej.
starszy, nie?
Halo.
Dobrze.
Dzięki Chińczyk, nara.
Nie rozbij mi tej fury, bo cię zabiję, elo.